Kto tam, kto tam?
O, Beniorek!
Cześć, chuliganie.
<laughs> Kolega.
Siemanko.
A, to kolega.
Cześć, cześć.
Już go poznałeś raz. Siłowałeś się na rękę.
A ja, a jak? Silny chłopak.
Pamiętasz? Jak się siłowałeś na rękę, Beniu?
Siemanko siwy, au. Pozdrawiam.
Nie? Siłowałeś się na rękę, Benio?
Au.
Już jedzie.
Wszystkie orły w gnieździe, a jak? Immortal Joe. Ta. Jest Łukasz. Au, Łukaszku. Co, co mordeczki? Co u was słychać? Jest Mściwój. Au. To ten, jestem Sokołem. Jestem w Szczecinie. Po pierwsze jestem w Szczecinie, jestem Sokołem. Ten, musiałem wybić z ręki, dlatego że... A to jest dobre pytanie. Mordka, a to jest jutro, co my robimy, czy pojutrze?
We wtorek.
We wtorek. Spoko.
Siódmego.
Tak, także jest pojutrze. Pojutrze robimy seminarium z, z młodzieżą, z młodzieżą.
Nie.
E, ten, poturbowanym życiem, nie?
Nie, to normalnie.
Nie, nie.
<laughs> Ale też będzie paru poturbowanych.
No, ale, ale ci z normalnych domów?
Tak, to będą normalne.
Aha, aha. No to to zmienia moje podejście do seminarium.
<laughs>
Fajnie o tym wiedzieć.
No to będzie takie dla szkół, wiesz? To jest to, to ktoś inny organizuje.
Aha.
To nie ja organizuję, tylko nas zapraszają tam.
Aha. Aha. Jesteśmy...
Tutaj Szczecin organizuje rada, rada takich młodzieżowa, wiesz?
Spoko. I, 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 i w jakim ten, i w jakim celu jesteśmy tam głównie ten, mamy coś tam, jakiś program?
My jesteśmy tam, samorozwój, jak sport wpływa na, na stres, emocje, na trudne sytuacje życiowe.
Aha. I to będzie głównie dla nas dedykowane, ta porcja tego, czy, czy...
To, to, to dla nas jest godzina dla nas mamy i będziemy rozmawiać z młodzieżą piętnaście, szesnaście, siedemnaście lat, żeby ich trochę zachęcić do sportu.
Aha. A kogo się spodziewamy? Takiej młodzieży, takiej ten?
Normalnych, z liceum.
Tak, normalne, ale takiej, wiesz, nie? Wysportowanej młodzieży? Takiej jak my byliśmy w naszym wieku, czy...
Nie, no takiej młodzieży mało teraz jest.
czy... Ta?
Teraz wiesz, jakie są czasy. Telefony.
Wiem jak, no, no, no. Ale ten, ale... Ale my jako naród, muszę ci powiedzieć szczerze i uczciwie, my się jakoś w tych ciężkich czasach trzymamy.
Rozumiesz? To, rozumiesz? My się dalej jakoś trzymamy. Jak ty byś sobie pojechał teraz do, do, do Dzikiej Ameryki, czy do Kanady, w Stanach, w U S A jeszcze gorzej niż w Kanadzie.
O.
Wiemy o tym.
No.
Ja to wiem. Widziałem na oczy. Te, ale w Kanadzie, jaka fucking ten, ta młodzież, dlatego się martwię o moich bobasów, nie?
No to twoje roboty ile mają lat?
Ma
siedemnaście, osiemnaście?
siedemnaście osiemnaście, nie?
No to tam,
Genetykę mają czysto polską, nie?
tam siedemnaście lat chyba będzie, osiemnaście max.
Mamusia czysta Polka. Większego wariata ode mnie chyba nie poznaliście, nie?
siedemnaście, szesnaście.
Tak, słyszałem to od was nie raz. Ale ten... A orzełki. I ten...
A z kim ty no gadasz?
Jesteśmy z całą Polską, z orzełkami. O, masz pozdrowienia.
Tak.
Sokół ma pozdrowienia. O, jest, <laughs> jest niegrzeczna Gosia na linii. Siemanko Grzesiu, Gosiu. Józefie, bo na drugie mam Józef, nie? Józefie. My już w łóżeczku, tak jest my, czyli ty z Krzyśkiem. Pozdrów Krzycha. Totalnie lenistwo. Aha. I wszyscy czekamy na rozrywkę. Czyli na transmisję z Biniem. Spoko.
Jak dojedziemy, to się odezwiemy tam, nie?
Spoko. Tak zrobimy. Tak, tak zrobimy, mordeczki. Że ten, ale już przeczytam kilka jeszcze wpisów, żeby nie poszło niepamięć.
Tak jest.
Rozłączymy się i zrobimy na żywo za jakieś tam, powiedzmy, pół godzinki, dobrze? Mm. Ja tam się podłączę do prądu i ten, żeby komórka nie padła. I prze, przewiniemy kilka tematów, nie? Ale głównie, wiadomo, zawsze temat ojczyzna, ale ojczyzna bardziej położona w tym chorym świecie, nie? Także ta chora ojczyzna też. Bo jeżeli świat cały chory, to, to każdy jeden z nas chory. Włącznie ze mną. Włącznie ze mną. I z nami, każdym jednym z was. Każdym jednym z nas. Nie możesz być, jest to niemożliwe, całkowicie niemożliwe, żeby człowiek był całkowicie w stu procentach zdrowy, jeżeli otacza tego człowieka od wielu, wielu lat, od dziecka, nie? Nas to już otacza od przeszło trzystu lat, jak jesteśmy pod zaborem, nie? Ale to otumanienie mózgu ludzkiego, a w szczególności naszego polskiego, trwa od początku ich gry, ich rzymiańskiej gry, tego nowego porządku świata, świata według Rzymian. Nie? To już trwa. Kiedy oni to założyli? Kilkaset albo kilka tysięcy lat temu? Kto wie? O tym sobie też przedyskutujemy.
A, także kto tu jeszcze jest? Jest, jest Łukasz A U, Mściwój A U. Także tu, tu, tu. Je, Amando. Amando, siemanko A U, Orzełku. Także Gosia. Gosia A U. Pozdrów Krzysia. Jest Kato. A U, siemanko. Mikel. Mike, Mike Pell. Witam, braciszku. <laughs> Au! Maniek, mordeczko.
No co tam?
Mściwój co? Telefony, komputery,
No dobra, ja teraz jadę samochodem, będę w domu za piętnaście dwadzieścia minut, no ogarnę.
kamery, drony, za pieniądze żony. Świat hebrajski. Ładnie to napisałeś.
No i dobra. Ja zerknę i dam ci znać, no.
TikToki, YouTube, telefony, komputery, kamery, drony, G P S-y, czujniki, satelity.
Może Binio coś jeszcze powie ciekawego, zobaczy, to znać, no dobra. No i... Dobra, Binio, weź się teraz rozłącz, bo on pójdzie spać zaraz, mały.
To.
Powiedz, że za, się z, z nim za pół godziny, godzinę.
Zapie- Ja, już koniec. Dobra, mordeczki, Polski Wilk też jest, au, pozdrawiam.
On tu pójdzie nam spać, będzie spał.
Jest Witek, trzymajcie się. Trzymajcie się, mordeczki, nie, za pół godzinki robimy na piętnaście minut. Au.